Terytorium Wyoming, zima tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Ziemia rozciągała się nieskończona i bezlitosna, owinięta w grubą, oślepiającą śnieżycę. Zimno nie było tu tylko uczuciem, było czymś, co wnikało w człowieka, wdzierało się do kości, spowalniało, aż w końcu zatrzymywało. Malgorzata Twardowski wiedziała o tym, czuła to w bólu swoich kończyn, w sposobie, w jaki jej oddech stawał się płytki i cienki, ledwo mglący w lodowatym powietrzu. Czuła to w ciężarze swojej córki Liliany, która stała się zbyt cicha w jej ramionach, zbyt nieruchoma. To właśnie przerażało ją najbardziej. Mała dziewczynka najpierw płakała, jej ciche szlochanie rozpraszało się na wietrze, ale teraz, teraz panowała tylko cisza. Malgorzata poprawiła uchwyt, przyciągając Lilianę bliżej do piersi, szepcząc: jesteśmy już prawie na miejscu, kochanie. Ale nawet ona nie wiedziała, czy to prawda. Świat wokół nich stał się tylko bielą, niebo i ziemia zlały się w jedno. Nie było drogi, żadnego śladu życia, tylko nieustępliwy napór wiatru i ukłucia śniegu tnącego jej twarz. Szła już godzinami, może dłużej, nogi ją paliły, ale nie przestawała iść, bo zatrzymanie się oznaczałoby koniec. Myślała o swoim mężu, o domu, który straciła. Kiedyś było tam ciepło, bezpiecznie, ale po jego śmierci świat stał się zimniejszy niż jakakolwiek zima. Jego rodzina o to zadbała. A może zechcielibyście Państwo zasubskrybować nasz kanał? To właśnie dzięki Waszemu wsparciu możemy tworzyć więcej takich historii. Zostawcie komentarz i podzielcie się swoją opinią, a także napiszcie, skąd nas obserwujecie. Każdy głos się liczy. I właśnie wtedy wspomnienie powróciło. Falą ogień dogasał w chacie tamtej nocy, rzucając długie cienie na drewniane ściany. Powietrze pachniało wilgotną wełną i niewypowiedzianymi słowami. Malgorzata siedziała przy palenisku, jednym ramieniem obejmując wątłe ramiona Liliany, drugie zaciśnięte w pięść u jej boku. Po drugiej stronie pomieszczenia stał brat jej męża, Tomasz, z rękami skrzyżowanymi na piersi. Jego wyraz twarzy był twardy, nieczytelny. Nie możesz tu zostać, powiedział. Słowa spadły jak cios. Malgorzata poczuła je w piersi, ostre i okrutne, przełknęła ściśnięcie w gardle, kręcąc głową. Nie mamy dokąd pójść. Tomasz nie patrzył na nią. Spojrzał zamiast tego na swoją żonę, a ona odmówiła spotkania wzroku. Malgorzaty, ledwo możemy wykarmić siebie. Tomasz mruknął. Myślisz, że możemy zaopiekować się też tobą, wdową z dzieckiem?
Oddech Malgorzaty przyspieszył. Jej serce waliło o żebra. Nie potrzebuję wiele, tylko dachu nad głową Liliany będę pracować. Zrobię wszystko, o co poprosisz. Tomasz wydmuchnął powietrze przez nos. Dźwięk jak zatrzaskujące się ciężkie drzwi. Przykro mi, powiedział. Choć nie było w tym prawdziwych przeprosin, ale nie jesteśmy twoją rodziną. Malgorzato już nie Liliana przycisnęła się bliżej do boku matki. Jej małe palce ściskały materiał sukni. Matki, proszę, szepnęła. Malgorzata, ona jest tylko dzieckiem. Cisza przeciągnęła się zbyt długo wreszcie. Tomasz odwrócił się. Znaczenie było jasne, nie było tu dla nich miejsca. Malgorzata podniosła się powoli. Jej kończyny zesztywniałe z zimna i szoku. Jej oddech wydawał się zbyt płytki. Ściany chaty napierały na nią. Pochyliła się, wzięła Lilianę w ramiona i podeszła do drzwi. Nikt jej nie zatrzymał, a kiedy wyszła w noc, drzwi zamknęły się za nią bez słowa. Dźwięk zasuwy wsuwającej się na miejsce był najgłośniejszą rzeczą na świecie. Malgorzata zamrugała mocno. Odpychając wspomnienie, wiatr wył wokół niej, gryząc jej odsłoniętą skórę. Tamte drzwi się zamknęły, ale ona wciąż szła, wciąż posuwała się naprzód. Nie miała wyboru potem, tuż przed sobą, przez mgiełkę śnieżycy, zobaczyła coś, coś ciemnego na tle nieskończonej bieli. Jej serce zadrżało budynek. Mały, odległy, ale prawdziwy schronienie, bezpieczeństwo, nadzieja ruszyła naprzód. Ale zanim zdążyła zrobić kolejny krok, dźwięk przebił się przez wyjący wiatr, niskie warczenie. Malgorzata zatrzymała się, powoli odwróciła głowę, oddech przyspieszył, wilk stał zaledwie kilka metrów dalej. Jego ciało chude i głodne, oczy utkwione w niej drapieżniki, wyczuwały słabość. A Malgorzata była słaba. Wiedział, że porusza się wolniej niż powinna, wiedział, że niesie więcej niż mogła udźwignąć, nie miała wątpliwości, że ją śledził, czekając na ten moment. Liliana poruszyła się lekko w jej ramionach, a Malgorzata zacisnęła uścisk. Jej umysł pędził, miała nóż, ale co by to dało przeciwko takiemu zwierzęciu? Wilk zrobił krok do przodu, potem następny zbliżał się. Malgorzata przygotowała się, przesuwając Lilianę za siebie najlepiej, jak mogła, jeśli skoczy. Będzie walczyć, przegra, ale będzie walczyć. Wilk napiął się. Mięśnie napinały się pod jego chudą sylwetką, rozległ się strzał z broni. Trzask odbił się echem przez dolinę. Rozbijając ciszę, wilk upadł w połowie skoku. Jego ciało uderzyło w śnieg zaledwie metr od miejsca. Gdzie stała Malgorzata, przez długą chwilę nie było nic poza dźwiękiem jej własnego oddechu. Ostrym i nierównym potem zobaczyła go mężczyzna, stał w niewielkiej odległości. Karabin w dłoniach, z lufy wciąż unosił się dym jego. Płaszcz był ciężki, pokryty śniegiem, twarz częściowo zacieniona pod rondem kapelusza, Nie ruszał się, nie mówił, tylko ją obserwował. Malgorzata mocniej przytuliła Lilianę. Jej serce waliło, mężczyzna w końcu opuścił karabin. Jego głos, gdy się odezwał, był spokojny. Pewny, potrzebujesz pomocy? Malgorzata nie odpowiedziała. Nie była pewna, czy może mu zaufać, ale nie miała wyboru. Spojrzała na Lilianę, na blade usta dziecka i na sposób, w jaki jej drobne palce słabo zaciskały się na szalu. Malgorzata przełknęła z trudem, jej głos ledwie głośniejszy od szeptu. Proszę, pomóż jej. Mężczyzna skinął raz głową, potem zrobił krok bliżej i po raz pierwszy od dni Malgorzata pozwoliła komuś innemu nieść ciężar. Malgorzata nie odezwała się ani słowem. Odkąd przybyli, podążała za nim w milczeniu, obserwując, jak kładzie Lilianę na kozetce. Przykrywa ją kocami i podnieca ogień wyżej, poruszał się z cichą skutecznością, ani pośpiesznie, ani z wahaniem. Malgorzata stała blisko drzwi, jej oddech wciąż nierówny od zimna. Ramiona owinięte mocno wokół siebie, powinna czuć ulgę, ale zamiast tego czuła się odsłonięta. Jakub powiedział, że tak ma na imię. Zdjął karabin z ramienia i oparł go o ścianę. Wkrótce będzie jej cieplej, powiedział, nie patrząc na Malgorzatę. Potrzebuje jedzenia, ale w małych ilościach. Jeśli zje zbyt szybko, zrobi jej się niedobrze. Malgorzata tylko skinęła głową. Jakub odszedł od kozetki i sięgnął po garnek wiszący przy palenisku. Zapach bulionu. Słaby, ale ciepły, uniósł się w powietrzu. Gdy nalał trochę do drewnianej miski, zaniósł ją na stół i postawił, to niewiele, powiedział równym głosem. Ale pomoże. Malgorzata zawahała się. Powinna odmówić, zrobił już wystarczająco dużo, ale duma nie utrzymywała dziecka przy życiu. Przeszła przez małe pomieszczenie i opadła na ławę, jej palce zacisnęły się wokół miski. Ciepło przenikało jej skórę, kiedy uniosła łyżkę do ust. Ciepło ją zaskoczyło. Przełknęła ostrożnie, czując, jak osiada głęboko w niej, rozprzestrzeniając się jak coś nieznanego. Jakub usiadł po drugiej stronie pomieszczenia, przy ogniu. Jego wzrok prześlizgiwał się po niej, ale nigdy nie zatrzymywał, dawał jej przestrzeń. Zdała sobie sprawę, cisza rozciągała się między nimi, nienapięta, ale jeszcze nie do końca komfortowa. Malgorzata spojrzała na Lilianę, oddech dziecka wyrównał się, jej małe ciało zapadało głębiej w koce. Kolor jeszcze nie wrócił na jej twarz, ale nie wyglądała już, jakby się wymykała. Malgorzata przełknęła mocno, opuszczając łyżkę. Dziękuję, słowa wyszły cicho, ale były pierwszymi, jakie wypowiedziała, odkąd zastrzelił wilka. Jakub skinął lekko głową, proszę bardzo. Badała go przez chwilę niepewna, co o nim myśleć, nie zadawał jej pytań, nie wtrącał się, to samo w sobie.
Sprawiało, że była niespokojna. Ludzie zawsze chcieli wiedzieć różne rzeczy, skąd przybyła, dokąd zmierzała, ale Jakub nie wydawał się tym przejmować jednak. Było w nim coś, co wydawało się stabilne. Malgorzata odłożyła miskę, pocierając dłonie dla rozgrzewki. Była zimna, tak długo nie była pewna, czy kiedykolwiek poczuje się normalnie. Jakub podgrzebał ogień, jest dodatkowy koc na półce. Powiedział, jeśli potrzebujesz, Malgorzata. Zawahała się. Potem wstała, sięgnęła po ciężką wełnę i zarzuciła ją na ramiona. Jej ciężar był solidny, uspokajający. Usiadła z powrotem, zerkając na niego. Mieszkasz tu sam? Jakub skinął głową od jakiegoś czasu. Malgorzata ścisnęła koc wokół siebie. Nie zadajesz pytań? Jakub wzruszył lekko ramionami. Pomyślałem, że powiesz mi to, co zechcesz. Nie spodziewała się tego, ludzie zazwyczaj nie byli tak cierpliwi w obliczu ciszy. Malgorzata spojrzała znowu na Lilianę, drobna dłoń jej córki luźno zwinięta. Na kocu nie miałyśmy dokąd pójść. Przyznała, słowa czuły się ciężkie, ale mniej. Teraz, gdy zostały wypowiedziane, Jakub skinął głową, jakby rozumiał, może tak było. Malgorzata powoli wypuściła powietrze, ogień trzaskał, burza na zewnątrz ucichła, ale świat wciąż był pogrzebany w śniegu, nie było możliwości wyjścia. Jeszcze nie spojrzała z powrotem na Jakuba. Obserwując, jak światło ognia migocze na jego twarzy, spędziła ostatnie dwa dni, idąc przez świat, który wydawał się pochłonąć ją całą. Ale tutaj, w tej małej chacie, czuła coś, czego nie czuła od dawna: niebezpieczeństwo. Jeszcze nie, ale coś bliskiego. Malgorzata obudziła się w cieple, przez chwilę nie wiedziała, gdzie jest, uczucie było zbyt obce, zbyt odległe od ostatnich kilku dni, niekończącego się zimna i wyczerpania. Ogień wciąż palił się nisko w palenisku, wypełniając chatę stałym ciepłem, zapach czegoś gotującego się unosił się w powietrzu słaby, ale rzeczywisty. Potem przypomniała sobie burzę wilka. Jakuba usiadła powoli, przecierając oczy. Liliana wciąż leżała zwinięta pod kocami obok niej. Jej mała pierś unosiła się i opadała w miarowym rytmie. Część koloru wróciła na jej twarz. Malgorzata wypuściła powietrze, ulga osiadła głęboko w jej kościach po drugiej stronie pomieszczenia. Jakub stał przy piecu, przewracając coś na żeliwnej patelni, jego ruchy były swobodne, wprawione. Malgorzata zamrugała zaskoczona. Nie spodziewała się, że mężczyzna taki jak on będzie gotować. Jakub spojrzał przez ramię. Jest kawa, powiedział po prostu, jeśli chcesz, Malgorzata. Zawahała się przed wstaniem, jej ciało bolało.
Ale to był rodzaj bólu, który przychodził po odpoczynku. Po wyczerpaniu przeszła przez pomieszczenie i nalała sobie małą filiżankę. Owijając palce wokół niej, była gorąca i gorzka, ale jej ciepło rozchodziło się przez nią, uziemiając ją. Jakub postawił talerz na stole, placek kukurydziany, wciąż parujący. Malgorzata wpatrywała się w niego, to nie było wiele, ale po dniach głodu czuło się to jak uczta. Wyciągnęła krzesło i usiadła. Nie musiałeś tego wszystkiego robić. Jakub wzruszył ramionami. Pomyślałem, że będziesz głodna. Nie spierała się. Po prostu wzięła kawałek placka kukurydzianego. Odłamując kęs, cisza między nimi się przeciągnęła, ale nie była niewygodna. Była łatwa, potem mały dźwięk przebił się przez nią, szelest pod kocami. Liliana poruszyła się, przesuwając się lekko, mrugając na matkę zaspanymi oczami. Malgorzata odłożyła swoją filiżankę i pochyliła się, odgarniając włosy z czoła córki. Dzień dobry, kochanie. Liliana zamrugała znowu, potem powoli rozejrzała się po pomieszczeniu. Jej małe palce chwyciły materiał koca, gdy przyglądała się nieznanym otoczeniom. Potem jej oczy spoczęły na Jakubie. Nie poruszyła się, nie odezwała się, tylko obserwowała go nieufnie. Jakub, należy mu to przyznać, nie powiedział nic, po prostu odwrócił się z powrotem do pieca, jakby nie zauważył, ale Malgorzata zauważyła sposób, w jaki dostosował swoje ruchy wolniejsze, mniej gwałtowne, jakby dając Lilianie czas, by przyzwyczaiła się do jego obecności. Liliana odwróciła się z powrotem do matki, jej głos był szeptem, gdzie jesteśmy. Malgorzata pogładziła rękę córki. Pewien człowiek nam pomógł, powiedziała, jesteśmy tu bezpieczne. Liliana zawahała się, zanim szepnęła, kim on jest. Jakub nie spojrzał, ale Malgorzata zobaczyła najsłabszy ślad uśmieszku w kąciku jego ust. Usłyszał, spojrzała na niego, zanim odpowiedziała, ma na imię Jakub. Liliana nie odpowiedziała, tylko przytuliła się bliżej do boku matki jej. Małe palce wciąż ściskały koc. Malgorzata rozumiała jej córka, zawsze była cicha, ostrożna, a po tym, przez co przeszły, zaufanie nie przyjdzie łatwo. Jakub postawił kolejny talerz na stole, tym razem z mniejszą porcją, nic nie powiedział. Po prostu położył go tam, zanim wrócił na swoje miejsce, przy ogniu. Liliana zerknęła na jedzenie. Potem na niego. Jej żołądek musiał wygrać bitwę ze strachem, bo po chwili usiadła nieco prościej, biorąc talerz na kolana. Malgorzata obserwowała, jak jej córka skubie placek kukurydziany, biorąc ostrożne kęsy. Jakub nie uznał tego, po prostu sięgnął po nóż i kawałek drewna, usadowił się w fotelu, jakby nic się nie zmieniło. Ale Malgorzata wiedziała lepiej, zaufanie buduje się małymi krokami, a Liliana właśnie zrobiła pierwszy. Później tego dnia chata zrobiła się cieplejsza.
Ogień odpędzał najgorsze zimno. Jakub siedział w swoim zwykłym fotelu, strugając mały kawałek drewna, jego ręce były pewne, precyzyjne, gdy wycinał szorstkie krawędzie. Malgorzata cerowała rozdarcie w sukience Liliany, gdy zauważyła, że jej córka go obserwuje. Liliana siedziała zwinięta na kozetce, koc owinięty wokół ramion. Jej małe palce ściskały brzeg materiału, nie bała się już, tylko była ciekawa. Malgorzata nic nie powiedziała, pozwoliła na to. Jakub ze swojej strony zachowywał się, jakby nie zauważył, nadal pracował. Miękkie skrobanie noża o drewno było jedynym dźwiękiem w pomieszczeniu. Po jakimś czasie spojrzał w górę. Widziałaś kiedyś wróbla z bliska? Liliana zamrugała, zaskoczona pytaniem. Zawahała się, zanim pokręciła głową. Jakub skinął głową w kierunku małej rzeźby w swoich rękach. Nie wylatują na zimę. Powiedział, większość ptaków tak, ale wróble zostają, Liliana nie. Powiedziała nic, ale Malgorzata zobaczyła, jak przesuwa się lekko. Jej uwaga całkowicie skupiona na nim teraz. Jakub podniósł drewnianą rzeźbę. Był to mały ptak. Skrzydła ściśle złożone przy ciele, obrócił go w dłoniach, studiując swoją pracę. Potem bez słowa położył go na brzegu stołu i wrócił do rzeźbienia. Oczy Liliany zatrzymały się na nim. Malgorzata obserwowała, jak jej córka waha się, potem powoli, ostrożnie zsuwa się z kozetki. Jej bose stopy prawie nie wydawały dźwięku na drewnianej podłodze, gdy zrobiła nieśmiały krok do przodu, zatrzymała się przy stole, zerkając na Jakuba. Nie spojrzał w górę. Liliana przełknęła ślinę, potem wyciągnęła rękę. Jej małe palce zamknęły się wokół drewnianego ptaka, trzymała go blisko, studiując szczegóły, staranne linie piór, krzywizny skrzydeł, potem po długiej chwili przytuliła go do piersi. Malgorzata wypuściła oddech, którego nie zdawała sobie sprawy, że wstrzymuje. Jakub tylko skinął raz głową, zadowolony. Nie padły żadne słowa, żadne nie były potrzebne. Dni mijały w cichej rutynie, burza dawno się uspokoiła, ale świat na zewnątrz wciąż był pogrzebany pod grubym śniegiem. Nie było mowy o wyjściu, nie z nieprzejezdnymi drogami, i tak Malgorzata i Liliana pozostały w chacie. Ich dni znaczone prostymi zadaniami przetrwania, dbanie o ogień, zbieranie drewna, gotowanie tego, co mieli, to powinno czuć się jak czekanie, ale tak nie było. Malgorzata złapała się na tym, że wpasowuje się w rytm tego miejsca w sposób, którego się nie spodziewała. Liliana też nie wzdrygała się już, gdy Jakub wchodził do pokoju. Nie trzymała się już spódnicy Malgorzaty, jakby miała zniknąć. Nadal nie mówiła dużo do niego, ale słuchała, obserwowała, a potem pewnego wieczoru bez powodu usiadła obok niego przy ogniu i położyła drewnianego ptaka na jego kolanach. Jakub spojrzał na niego, potem na nią, nic nie powiedział, tylko skinął głową, potem wziął nóż i zaczął rzeźbić coś nowego. Malgorzata Obserwowała wymianę z drugiej strony pokoju. Coś ciasnego ściskało jej pierś. Nie spodziewała się tego. Nie spodziewała się niczego z tego następnego ranka. Malgorzata obudziła się przed świtem. Przyzwyczaiła się do dźwięków chaty, równomiernego oddechu Liliany obok niej, wiatru napierającego na ściany, okazjonalnego poruszenia się Jakuba w fotelu przy ogniu, ale tego ranka chata była cicha, zbyt cicha. Jakuba nie było. Malgorzata usiadła, jej serce przyspieszyło z powodów, których w pełni nie rozumiała. Potem zobaczyła drzwi lekko uchylone, owinęła szal wokół siebie i wyszła na zewnątrz. Zimno było ostre, ale nie, nie do zniesienia. Śnieg rozciągał się nietknięty po terenie. Z wyjątkiem śladów stóp prowadzących w kierunku drzew, podążyła za nimi. Instynkt ciągnął ją do przodu. Znalazła go w niewielkiej odległości stojącego przy stosie drewna, rąbiącego kłody. Jego oddech mglił się w powietrzu. Jego ruchy płynne, wprawne. Malgorzata zawahała się, obserwując go. Poranne światło było miękkie, filtrujące się przez drzewa, padające na ostre linie jego twarzy. Wyglądał inaczej tak, mniej na baczności. Prawie spokojnie. Nie była pewna, jak długo stała tam, zanim ją zauważył, kiedy to zrobił. Wyprostował się, wycierając pot z czoła. Wstajesz wcześnie. Malgorzata przełknęła ślinę, zmieniając pozycję. Ty też. Jakub skinął głową w kierunku stosu drewna. Pomyślałem, że będziemy potrzebować więcej przed następną burzą. Malgorzata spojrzała na niego, naprawdę na niego spojrzała, spędziła tyle czasu bojąc się go, bojąc się nieznanego. Ale oto on, mężczyzna, który uratował jej dziecko, który dał im ciepło i jedzenie, który nie prosił o nic w zamian, mężczyzna, który nawet teraz nie odwracał wzroku. Najpierw Malgorzata poczuła, jak jej puls przyspiesza. Powinna się ruszyć, powinna coś powiedzieć, cofnąć się, przerwać to, cokolwiek to było, ale nie zrobiła tego, tylko wypuściła powietrze. Jej oddech wiercił się w zimnym porannym powietrzu i utrzymała jego spojrzenie chwilę dłużej, niż powinna. Później tego dnia zimno zapadło. Głębiej Malgorzata siedziała przy palenisku. Cerując sukienkę Liliany, ogień trzaskał, wypełniając chatę cichym ciepłem. Jakub siedział naprzeciwko niej, ostrzący nóż, jego rytm stał się znajomy. Liliana siedziała na podłodze, cicho nucąc drewniany ptak ściśnięty w jej dłoniach. Nie wahała się już w obecności Jakuba, w rzeczywistości prawie nie zauważała dystansu, który kiedyś tam był. Malgorzata ukradkiem spojrzała na Jakuba, był skupiony na swoim zadaniu. Jego brew lekko zmarszczona, światło ognia padające na ostre krawędzie jego twarzy. Miał dobre ręce, zdała sobie sprawę, szorstkie, zniszczone, ale ostrożnie opuściła szybko wzrok, zaciskając usta.
To było niebezpieczne, nie on, nie sposób, w jaki poruszał się przez świat, spokojny i cichy, sposób, w jaki mówił bez wymagań, sposób, w jaki dał jej i Lilianie miejsce do oddychania. Nie, niebezpieczna część to to, jak się czuła, kiedy na niego patrzyła, szarpnęła nicią w dłoni zbyt mocno i pękła. Wypuściła cichy westchnienie, sięgając po kolejną, ale zanim mogła, Jakub już tam był. Przeszedł przez pokój, nie zauważając jej, kucając obok niej. Jego dłoń przykryła jej tylko na moment, gdy podniósł zerwaną nić. Malgorzata zamarła. Ciepło jego palców posłało coś ostrego i nieoczekiwanego przez nią. Jakub nie poruszył się. Trzymał nić między nimi, jego dłoń wciąż ocierała się o jej, jego oddech miarowy, odmierzony. Malgorzata powinna się odsunąć, nie zrobiła tego. Po raz pierwszy od długiego czasu nie czuła potrzeby ucieczki. Poranne powietrze było rześkie, niosące ostatnie ślady zimy. Malgorzata stała na zewnątrz chaty, ręce owinięte wokół siebie, obserwując, jak Jakub układa ostatnie drewno. Na opał przy ganku spędziła tygodnie, czekając, aż zapyta, kiedy odchodzisz? Ale nigdy tego nie zrobił, a im dłużej nie pytał, tym bardziej zdawała sobie sprawę z czegoś, na co nie pozwoliła sobie przyznać. Nie była pewna, czy chce odejść. Jakub przyłapał ją na gapieniu się i przez chwilę żadne z nich nie odezwało się. Wreszcie wypuścił powietrze, o czymś myślisz. Malgorzata spojrzała na śnieg pod swoimi butami. Zawsze o czymś myślę. Jakub uśmiechnął się lekko, ale nie naciskał. Skinął głową w kierunku horyzontu. Niedługo śnieg stopnieje. Malgorzata wiedziała, co miał na myśli, drogi wkrótce się odsłonią. Świat będzie się poruszał dalej, przełknęła ciężko. Jakub zawahał się. Jakby coś ważył, potem po długiej przerwie przemówił. Miałem kiedyś żonę i syna. Malgorzata znieruchomiała. Jakub nie patrzył na nią. Jego wzrok był utkwiony w linii drzew, w sposobie, w jaki poranne słońce dotykało szronu pokryte gałęzie. Jego głos był cichy, spokojny, jakby opowiadał sobie tę historię tak wiele razy, że słowa straciły swoje znaczenie. Anna, Kazimierz byli wszystkim. Malgorzata poczuła, jak jej oddech się zatrzymuje. Jakub powoli wciągnął powietrze. Mieliśmy miejsce około dnia drogi. Na południe stąd tylko ziemia i mała chata, ale była nasza, byłem w mieście. Kiedy to się stało, wydmuchnął ostro powietrze, jego szczęka się napięła na jeś.